Sześć stanowisk pracy, sala konferencyjna z zapleczem multimedialnym oraz kolorowa strefa tzw. Burzy mózgów. To bezpłatna oferta dla małych tarnowskich firm, które nie posiadają własnego zaplecza. Inicjatywa magistratu to reakcja na rosnącą liczbę mikroprzedsiębiorstw, których w Tarnowie jest już kilka tysięcy.
Ta strefa, którą tutaj Państwo widzicie, jest strefą darmową. Żaden przedsiębiorca nie musi za to płacić, może korzystać natomiast w ramach tej strefy z sali konferencyjnej tutaj, w której jesteśmy, może korzystać z wolnych biurek, które mamy, może korzystać z sali spotkań bilateralnych. Zrobiliśmy to, odpowiadając na potrzeby przedsiębiorców, po to, aby mogli tutaj pracować, pracować za darmo w centrum miasta, spotykać się ze swoimi kontrahentami, ze swoimi współpracownikami. Mamy nadzieję, że to pozwoli też dodatkowo ożywić gospodarczo nie tylko centrum, ale całe miasto. Tutaj warto wspomnieć, że w całej Polsce tego typu projekty realizowane są z powodzeniem i z dużym zainteresowaniem przedsiębiorców. U nas jest to, tak jak już wspomniałem, bezpłatne, nie trzeba nic zapłacić, wystarczy się zarejestrować, podać swój NIP. Przedsiębiorca dostaje dostęp do sieci Wi-Fi i może korzystać z biurek. Później będzie można oczywiście to wszystko zobaczyć.
Pierwszą z osób, która odwiedziła strefę przedsiębiorstw i zarejestrowała w niej swoją obecność, była Monika Kaczkowska.
Jak wczoraj zauważyłam tę informację w portalu społecznościowym Facebook, to jakby moja reakcja to było wow, że bardzo fajnie, ponieważ ja prowadzę jednoosobową działalność osobową, znaczy jednoosobową działalność gospodarczą, pracownię profilaktyczno-wychowawczą Stopka w Tarnowie. I dla mnie to jest taka możliwość, właśnie najbardziej interesuje sala konferencyjna i gabinet, gdzie mogę prowadzić konsultacje psychologiczne, warsztaty dla dzieci, warsztaty dla nauczycieli, dla rodziców, z takiej psychoedukacji, z technik uczenia się, z takiego rozwoju osobistego. Jakby koszt wynajęcia lokalu jest dość duży i też jakby w tej branży jakby to jest ważne, że przynajmniej to jest jakby tym plusem, że ten lokal już jest za darmo, czyli jakby koszty lokalu odpadają, więc dla przedsiębiorcy to jest duży plus, bo może jakby realizować warsztaty, szkolenia, czy nawet pracować po prostu za darmo. Także to jest bardzo fajne.
Dodajmy, że uruchomiona 2 września strefa przedsiębiorcy Desk będzie do dyspozycji przedsiębiorców od poniedziałku do piątku w godzinach od 9 do 19. W razie braku wolnych miejsc można dokonać rezerwacji w sekretariacie strefy.